Witam Was w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Ten odcinek to kontynuacja odcinka poprzedniego, gdzie mówiłem o takich wstępnych informacjach dotyczących arkusza kalkulacyjnego, co to w ogóle jest arkusz kalkulacyjny, jakie podstawowe operacje możemy tam wykonywać, co to jest komórka, co są adresy komórek, trochę co to są formuły. No i pokazaliśmy tam sobie również sortowanie i filtrowanie danych oraz formatowanie warunkowe. Natomiast dziś przechodzimy do praktycznej realizacji tego, co się dowiedzieliśmy trochę teoretycznie w poprzedniej lekcji, a mianowicie do stworzenia sobie takiego arkusza z budżetem kieszonkowym. No i tutaj warto sobie od razu przeczytać, co to jest budżet. Budżet to plan dochodów i wydatków w jakimś określonym okresie, na przykład miesiącu czy roku. Tak. No i budżet może być zarówno kieszonkowy, tak jak jest tutaj napisane, czyli budżet jakiś nasz domowy, nasz własny, ale i budżet państwa, tak, czyli który określa dochody i wydatki państwa. No i dobra, słuchajcie, no to przejdźmy od razu do, do rzeczy i od razu sobie pokażemy pewne ważne rzeczy, w tym również tą funkcję suma, która to jest w tym pierwszym punkcie, ale od razu na, słuchajcie, na konkretnym przykładzie będziemy to realizować. Mamy stworzyć mniej więcej coś takiego, tak? Czyli tutaj będziemy mieli przychody, czyli to, co jakby dostajemy w danym miesiącu. Tutaj będziemy mieli wydatki. Na koniec policzymy sobie bilans, czyli różnicę pomiędzy przychodami a wydatkami. No to dobra, przystępujemy do pracy. Słuchajcie, ja to tutaj sobie przesunę, a tutaj to zwinę, bo niepotrzebne. Dam sobie, to jest z poprzedniej lekcji oczywiście, nie będę tego zapisywał, dam sobie nowy, pusty arkusz. No i działamy, słuchajcie, ja tu sobie jeszcze zerknę na ten obrazek, który wam przed chwilą pokazywałem. Dobra, czyli zaczniemy sobie tak, tutaj będziemy mieli przychód, przychód, tutaj damy sobie kolejne miesiące, styczeń, luty. Dobra, i słuchajcie, na ostatniej lekcji mówiłem o formatowaniu, znaczy o automatycznym numerowaniu wierszy, natomiast to, ten sam mechanizm możemy wykorzystać do miesięcy, czyli chcielibyśmy sobie te miesiące tutaj do grudnia zrobić, czyli czekajcie, ja tu wpisałem styczeń, luty, a potem zaznaczam oba i małym kwadracikiem ciągnę sobie do grudnia, tak, czyli z miesiącami ten sam numer też nam przejdzie i arkusz kalkulacyjny też potrafi jakby automatycznie stworzyć taką listę miesięcy. Dobra. Kolejna rzecz, to co nam się będzie, będzie się składać na nasz przychód, czy to będzie kieszonkowe, to będzie jakieś prezenty i jakieś ewentualnie inne przychody. I oczywiście wszystko sobie podsumujemy. Dobra, tutaj sobie to trochę rozszerzymy. Dobra. No i teraz tak, słuchajcie, wpiszmy sobie na początek dla jednego miesiąca jakieś tam Dane. Tak, i powiedzmy innych dochodów będziemy tam mieli z dwadzieścia pięć złotych. No i chcielibyśmy sobie to oczywiście tutaj dodać w, w rubryce razem. Moglibyśmy wpisać formułę, czyli napisać tak, równa się to plus to plus to. No i oczywiście uzyskujemy wynik właściwy. No ale jeżeli byśmy tych pozycji tutaj mieli bardzo dużo, no to trochę dużo roboty. No więc oczywiście w Excelu i w innych arkuszach kalkulacyjnych mamy coś, co nam ułatwia takie działania, a mianowicie funkcje. W tym momencie będzie nas interesować funkcja znajdująca się pod przyciskiem autosumowanie. Mamy tu ich kilka wybranych, możemy też zobaczyć więcej, ale na razie interesuje nas funkcja suma, więc klikamy sobie w funkcję suma. No i tutaj wskoczyła nam taka formuła, że w tej komórce będzie wynik formuły równa się suma, no i jest wskazany zakres komórek, tak? Czyli od B dwa do B cztery, czyli wszystkie te komórki, które są w tym zakresie, zostaną zsumowane. Ja tu kliknę Enter, żeby to zsumować, natomiast jeszcze trochę o zakresie sobie powiemy. Powiedzmy, jeżeli byśmy mieli taki zakres komórek, tak, no to będzie to zakres komórek, w którym pierwsza, pierwsza, pierwszy adres komórek to będzie lewy górny róg, w tym przypadku F siedem, a ostatni z tego zakresu to będzie tutaj L piętnaście, czyli jeżeli byśmy mieli tutaj, popatrzcie się, jakieś liczby, to wcale nie musi być w jednej, w jednej kolumnie. Oczywiście najczęściej tak jest, ale powiedzmy, że chcielibyśmy zsumować liczby z tego zakresu, tak? To widzicie, że tutaj on tam nam to autosumowanie zrobił, <laughs> tak trochę próbował odgadnąć, ale ja bym nie tak chciał, więc sobie to tutaj cofnę. Powiedzmy, że tu będę chciał wykonać autosumowanie, ale właśnie tych wszystkich komórek stąd. O, i widzicie? Wstawił mi się w tej chwili um, zakres komórek od F siedem do K dwanaście. Ten zakres oznaczamy właśnie dwukropkiem. I teraz jeżeli w dowolnym miejscu wstawię jakąś liczbę, to ona mi się doda do tej sumy. Więc sumować możemy nie tylko w kolumnie, choć najczęściej będziemy to robić właśnie w kolumnie. Dobra, no i powiedzmy, że teraz w innych miesiącach mam jakieś tam dodatkowe, mm, dodatkowe do, przychody, tak? Tu jakieś inne. No i chciałbym w poszczególnych miesiącach to sumować. No więc oczywiście w Excelu nie ma potrzeby wstawiać formuły w każdym jakby, w każdej kolumnie, tylko wystarczy, że klikniemy tutaj i zrobimy sobie tak, złapiemy za ten kwadracik i przeciągniemy do grudnia. Automatycznie w arkuszu kalkulacyjnym taka operacja to jest kopiowanie formuł. Ona działa w ten sposób, że formuła się kopiuje, natomiast zmienia się zakres, tak? Czyli jeżeli tu dotyczyło to kolumny B, to tutaj przesuwamy się o jedną kolumnę i on ten zakres też przesunie o jedną kolumnę. Oczywiście można to wymusić, żeby to było inaczej, ale standardowo jest tak, no i to jest bardzo przydatna funkcja, bo najczęściej tak z tego właśnie korzystamy. Czyli ja w tej chwili miałem formułę, jeszcze raz może się cofnijmy, sumowania w pierwszej kolumnie, to znaczy w kolumnie B. I teraz jak tym małym kwadracikiem przesunąłem, to skopiowałem ją do wszystkich pozostałych aż do M. Tam, gdzie już były jakieś wartości, to widzicie, że od razu mamy jakiś wynik sumy, natomiast tam, gdzie nie było nic, no to na chwilę obecną mamy zero. Dobra, ponieważ pracujemy na pieniądzach, to chciałbym jeszcze, żeby to, żeby tu było napisane, że to, nie wiem, że to są dochody w złotówkach. I oczywiście w arkuszu kalkulacyjnym nie wpisujemy pięćdziesiąt zły na przykład, bo wtedy arkusz kalkulacyjny potraktowałby to już jako tekst, tak? Ale możemy to oczywiście tak sformatować i tutaj mamy taką ikonkę, format księgowy, formatowanie liczbowe, no i tu możemy to w różnych jednostkach, oczywiście nasz będzie dotyczył złoty polski, czyli widzicie, od razu to formatowanie się zmieniło. Po pierwsze zostały dopisane zera, tak, tak jak to w cenach jest, czy w kwotach różnego rodzaju, no i zostało też dopisane Z E U, ale jak klikniemy sobie w daną komórkę, to wartość tej komórki to dalej liczba, czyli my dalej będziemy wpisywać tylko liczbę, a Excel po prostu nam to będzie, czy arkusz kalkulacyjny innego typu będzie nam to automatycznie formatował. Dobra, czyli to już wiemy. Teraz zrobilibyśmy sobie, słuchajcie, rzecz następującą, a mianowicie trochę wizualnie zmienili nasz, nasz arkusz, ponieważ dla Excela on nie potrzebuje żadnych upiększeń, ale nam mogłyby się przydać, tak, żebyśmy to lepiej widzieli, czyli na przykład tutaj sobie zaznaczymy, damy sobie jakieś tło, żeby nam się to ładniej wyróżniało. Tu też damy jakieś tło, może inne, o takie jaśniejsze, żebyśmy widzieli, że to jest jakby ten nasz nagłówkowy wiersz, tak, a to jest ten właśnie podsumowujący. No to dobra, skoro mamy dochody, no to jeszcze wydatki. Na tej samej dokładnie zasadzie będziemy wydawać na książki, kino, słodycze oraz a jakieś inne ewentualnie. I oczywiście wszystko będziemy sobie sumować. Tutaj zaznaczymy to też jakimś kolorem. Moglibyśmy przypisać miesiące, ale tak naprawdę nie ma to większego sensu, ponieważ no, arkusz kalkulacyjny jest tabelą, tak? Czyli możemy z góry z tabeli przeczytać te nagłówki. Jeżeli byśmy chcieli je przepisać, moglibyśmy, nie ma sprawy, tak? Razem też sobie zaznaczymy jakimś kolorem. O, niech będzie, że takim. No i teraz na tej samej zasadzie analogicznie jakieś tam wydatki. Powiedzmy na kino, no, słodycze, innych tu nie było, a tutaj na książki nic nie wydawaliśmy, na kino wydaliśmy dwa razy, na słodycze też wydaliśmy więcej, tak? No i oczywiście analogicznie robimy sobie autosumowanie, autosumowanie, zakres jest właściwy, potwierdzamy enterem i teraz kopiujemy formułę do pozostałych kolumn.
I co jeszcze? Wrzucimy sobie format walutowy. Ponieważ Excela mam w wersji polskiej, więc format polski jest domyślny, więc jak kliknę w ikonkę, to od razu mi się przestawi. Tylko jak widzicie, miałem tutaj za dużo zaznaczone, nie chciałbym tam jakieś dane pojawiły, żeby od razu były w złotówkach, bo jeszcze nie wiem, jakiego rodzaju one będą. Dobra, czyli mamy, słuchajcie, jakieś tam dochody i jakieś tam wydatki. No i teraz interesowałby nas bilans, czyli różnica pomiędzy przychodami a wydatkami. Tak? Oczywiście dobrze by było, żeby ten bilans był na plus, tak? To znaczy, żebyśmy mniej wydawali niż, niż, niż mieli przychodu, bo inaczej będziemy w plecy, nie? Wtedy potrzebowalibyśmy jakiegoś kredytu, żeby sfinansować nasze wydatki. No ale zobaczymy sobie, jak to nam wyjdzie. Tak na razie chyba póki co jestem na plusie, choć jak popatrzycie się, tu bym był na plusie, ale tu już jestem lekko na minusie, zresztą no policzmy sobie to tak. Równa się, od przychodów odejmiemy sobie wydatki. No i to jak widzicie, nasz bilans jest na plusie trzydzieści pięć złotych, więc cały czas jestem na plusie, natomiast tutaj jak pociągnę sobie to dalej i skopiuję, no to tu widzicie, że już jestem na minusie lekkim, tak? <laughs> Więc w drugim miesiącu wydałem więcej niż, niż otrzymałem, ale no z drugiej strony miałem jakby oszczędności, więc moglibyśmy sobie zrobić jeszcze coś takiego. To już jest takie trochę poza, słuchajcie, poza tym, co jest w pewien sposób obowiązkowe. Mianowicie mm, moglibyśmy sobie przerzucić to, co zaoszczędzimy, powiedzmy, do przychodów na kolejny miesiąc, tak? No i dzięki temu tu byśmy nie mieli wtedy minusa, no bo skoro zaoszczędziliśmy w pierwszym miesiącu, no to mamy to do dyspozycji jakby w drugim miesiącu, tak? Ale może czekajcie, może to, może to za chwilę, bo spróbujemy sobie jeszcze zrobić coś takiego, jak macie w podręczniku, jak średnie miesięczne wydatki. Tak? Średnie, to znaczy ile średnio wydajemy w każdym z miesięcy, tak? Bo jest to ćwiczenie na wykorzystanie kolejnej funkcji. Tutaj wykorzystaliśmy funkcję suma, a tutaj będziemy wykorzystywać funkcję średnia. No więc funkcja średnia też jest tutaj pod tym autosumowanie. Średnia. No i teraz musimy wskazać zakres. Nie chodzi nam absolutnie o ten zakres, tylko właśnie o ten. Średnia to oczywiście suma tych wszystkich kolumn dzielona przez liczbę kolumn, czyli tutaj po prostu on doda sobie wartości w tych wszystkich kolumnach i podzieli przez liczbę kolumn. W tej chwili wychodzi nam, że średnio na miesiąc wydawaliśmy dziesięć złotych, no ale oczywiście na, na dwanaście miesięcy, tak?
A tu jeszcze nic nie wydawaliśmy, czyli jeżeli byśmy tutaj wprowadzili jakieś wydatki, na przykład tutaj, no to ta średnia nam się zmienia, tak? Czyli to jest średnia wydatków, którą no, możemy obliczyć też przy pomocy funkcji średnia, którą mamy tutaj, tak? Oczywiście normalnie, gdybyśmy nie chcieli korzystać z funkcji, to musielibyśmy sobie wszystkie te wartości dodać, tutaj wydatki razem i podzielić przez liczbę miesięcy, czyli przez dwanaście i to byśmy mieli średnią. Ale tak jak mówiłem, jeszcze bym tutaj dodatkowo przerzucił, czyli to, co zaoszczędzę na bilansie, przerzuciłbym sobie do kolejnego miesiąca. Czyli tutaj, słuchajcie, wstawię sobie wiersz, tak? Czyli tutaj jak sobie kliknę tutaj, to tutaj mam coś takiego jak wstaw i wstaw cały wiersz powyżej. O, dobra. I teraz sobie napiszemy tak, z, z poprzedniego miesiąca. Czyli to będzie nasze albo oszczędności, no albo długi, tak? Bo to też wtedy, jeżeli będziemy mieli na poprzednim miesiącu jakiś dług, no to musimy go sfinansować dochodami z przyszłego miesiąca, tak? No i jak to zrobimy w styczniu? Nie ma nic z poprzedniego miesiąca, więc możemy tutaj sobie wpisać zero, tak? Natomiast w lutym mielibyśmy z poprzedniego miesiąca to, co nam wyszło z bilansu w styczniu. O, tak? Ok. No i teraz popatrzcie się, czyli tutaj wstawiła mi się wartość tej komórki, tak? Czyli jeżeli wartość tej komórki się zmieni, no to tutaj te oszczędności z poprzedniego miesiąca też się zmienią, tak? No i teraz analogicznie sobie to przekopiuję. No. Dobra, tu widzicie, pojawiły mi się krzyżyki. Co to znaczy? To znaczy, że po prostu wartość mi się nie mieści, więc po prostu sobie to rozszerzę. No i jak widzicie, skopiowało mi się, tak? Czyli w lutym mam dodatkowo do dyspozycji trzydzieści osiem złotych z poprzedniego miesiąca. No właśnie, ale to nie jest do końca dobrze, ponieważ chociaż nie, no będzie dobrze chyba. Tylko że właśnie autosumowanie w tej chwili jest źle. No właśnie, popatrzcie się, bo teraz nie dodaje mi tego. Dobra, musimy sobie tutaj zmienić zawartość formuły autosumowanie, więc sobie klikam. Tu jest w porządku. dziewięćdziesiąt, ale tu już nie bardzo. O, właśnie. Czyli klikam sobie i rozszerzę sobie tą wartość. Pyk. Dobra. I tutaj sobie przejedziemy. No i widzicie, wszędzie mi się teraz nie mieści, <laughs> ponieważ te kwoty po prostu wzrosły. Dobra.
No dobra, i słuchajcie, i to co w grudniu do, wypadałoby przenieść na styczeń następnego roku <laughs> ewentualnie, tak? Ale tak jak mówię, to już jest taka rzecz trochę dodatkowa. Dzięki temu nie mamy już tutaj minusa na, w lutym, no bo ponieważ no, mieliśmy minus jeden złotych, bo nasze normalnie przychody były niższe niż wydatki, no ale ta oszczędność z miesiąca poprzedniego nam tutaj to zbilansowała i cały czas jeszcze po lutym jesteśmy trzydzieści siedem złotych do przodu, czyli wszystko się zgadza. Dobra, no i to jest taki przykład praktycznego wykorzystania arkusza kalkulacyjnego do takiego właśnie mm, zrobienia sobie zestawienia przychodów i wydatków oraz bilansu, czyli liczenia po prostu ile mamy kasy w budżecie. I Excel można wykorzystać do bardzo, bardzo wielu podobnych operacji, tak? Tutaj wykorzystujemy możliwości liczenia w Excelu, no ale również gromadzenia danych, no bo zapisujemy sobie swoje właśnie wydatki i dochody. Jeszcze w takim razie do omówienia, jeśli chodzi o arkusz kalkulacyjny, zostały nam wykresy, ale to już może nie dzisiaj. Taki dzisiejszy odcinek z praktycznego wykorzystania właśnie tych obliczeń i gromadzenia danych w Excelu, a przede wszystkim formuł, tak? Bo widzicie, wszystko działamy na adresach komórek, nie posługujemy się tutaj w ogóle samymi liczbami do obliczeń, tylko na adresach komórek. Dzięki temu, jeżeli wartość komórki się zmieni, to zmieni się też również wynik naszej formuły. Tak? Dodatkowo w tym arkuszu zastosowaliśmy tak zwane funkcje. Funkcje tutaj w tym wypadku mamy funkcję suma i wskazany jest zakres komórek, z którego mamy sumować. W tym wypadku jest to od B dziewięć do B dwanaście, czyli wszystkie wartości, które znajdą się w tym zakresie, tutaj w tej chwili zaznaczonym, zostaną zsumowane. No i tutaj słuchajcie, a bo teraz kliknąłem sobie źle. I tutaj posłużyliśmy się jeszcze wartością średnia, która z kolei wylicza nam średnią z wydatków we wszystkich dwunastu miesiącach, tak? Funkcje bardzo dużo rzeczy nam ułatwiają i należy z nich korzystać. Jest ich bardzo dużo w Excelu. Jak sobie tutaj rozwiniemy, to tutaj widzimy ich kilka, natomiast jeżeli byśmy tutaj kliknęli więcej, czekajcie, co ja tutaj więcej funkcji, aha, argumenty, a no nie, bo to dalej mi średnia wyskoczyła, ale na przykład tutaj damy sobie więcej funkcji, no to widzicie, że tych funkcji tutaj jest bardzo dużo, bo tutaj mam tylko ostatnio używane. Jak to zacznę tutaj rozwijać, no to mam ich pełno, słuchajcie, od, no niektóre bardzo, bardzo skomplikowane, ale do niektórych zastosowań takich bardziej profesjonalnych na pewno też się przydadzą. Dobra, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.